Witamy w dziewiętnastym podsumowaniu newsów ze świata Marvela. W tym tygodniu przedstawi je Magneti.
Bardzo dobra wiadomość trafiła w tym tygodniu do fanów X dwadzieścia trzy, którą podziwialiśmy dzięki Dafne Keen w Loganie. Aktorka wyraziła stuprocentową chęć powrotu do roli genetycznej córki Logana w ramach M C U. Taka sytuacja może bardzo fajnie podłączyć ostatni pożegnalny film Wolverina do którejś z nowych faz uniwersum. Aczkolwiek znając niespodzianki dyrektorów studia, aktorka by mogła zagrać ową postać w zupełnie innej historii. Chociaż fani raczej woleliby ujrzeć ją w kontynuacji historii X dwadzieścia trzy znanej z Logana. A co wy o tym sądzicie? W sieci zaczęły krążyć plotki, jakoby Thanos miał jeszcze zawitać do M C U. Według niektórych źródeł, po tym jak w drugiej części Doktora Strange'a poznamy multiversum, jednocześnie mielibyśmy poznać alternatywne wersje Szalonego Tytana, który w późniejszych filmach ponownie miałby stanąć do walki z Avengers. Dodatkowo wyszła teoria, że używając kamieni nieskończoności, nowy złoczyńca M C U miałby przywrócić antagonistę, by ten mógł dokonać zemsty. To już dwadzieścia lat, od kiedy pierwszy raz mogliśmy ujrzeć grupę X-Men w filmowej wersji. Z tejże okazji fani serii, tak samo jak i aktorzy, postanowili podzielić się swoimi wspomnieniami z pierwszych seansów filmu. Ekscytacja oraz reakcja na sam film z relacji porównywalny wciąż jest do tego, jak my czekaliśmy na Endgame. Sami aktorzy wciąż uważają przygody z serią za genialne przeżycie, nawet po tych wielu latach. A jak wy wspominacie pierwszy seans X-Men? Wciąż jest to sentyment czy zanik po latach? Nowi mutanci będą mieli własny panel na Comic Con at Home. Ma w nim uczestniczyć cała obsada filmu wraz z twórcami. Ta niespodzianka została zapowiedziana przez specjalny sneak peek, który trafił do sieci w czwartek, a dodatkowo jest duża szansa, że podczas panelu otrzymamy jakieś nowe materiały promocyjne. Minęła już połowa lipca, a przed nami kilka ważnych wydarzeń dotyczących najnowszej gry od studia Square Enix, a dokładnie Marvel's Avengers. Choć premiera planowana jest na czwartego września, to zanim ten dzień nastąpi, twórcy zaplanowali już parę interesujących rzeczy. Przede wszystkim gracze, którzy zakupili preorder gry, będą mogli się nią cieszyć trochę wcześniej dzięki betom. Ci, co posiadają P S cztery, będą mogli zagrać siódmego sierpnia, a właściciele Xbox One i P C-towcy tydzień później. Większy dostęp nastąpi zaś dwudziestego pierwszego sierpnia, kiedy to beta gra zostanie oddana do użytku dla wszystkich. Zanim jednak te bety zostaną rozpoczęte, czeka nas jeszcze jeden ważny dzień, dwudziestego dziewiątego lipca. Wtedy to odbędzie się stream War Table, a zacznie się od, ono od godziny dwudziestej drugiej naszego czasu. Ważną informacją jest również fakt, że gra zadebiutuje także na konsolach najnowszej generacji już w tym roku. Czy jesteście przygotowani na betę gry Marvel's Avengers? I czy w ogóle planujecie ją zakupić? Twórcy gry Avengers ujawnili, czemu wzięli nacisk na ukazanie ponownego zjednoczenia ekipy. Jak się okazuje, wiedzieli oni, o czym będzie Endgame jeszcze przed wyjściem filmu i wiedząc, że widz zobaczy ponowne zebranie ekipy, to jednak nie będzie do końca uczestniczył w ponownym zjednoczeniu, więc wpadli na pomysł, aby ukazać owe zdarzenie w pełni w grze. Dzięki temu zabiegowi będziemy mogli po części wczuć się jeszcze bardziej w to, co widzieliśmy w Endgame oraz dodatkowo poczuć dramaturgię bohaterów i przez co oni przechodzą.
W tym tygodniu było jedenaście nowych premier komiksowych, oto najciekawsze z nich. Conan, Battle of the Serpent Crown, zeszyt trzeci. Conan wraz z Inferno Tower trafił do Vegas. Mephisto jest z jakiegoś powodu zamknięty w swojej wieży i jakimś cudem wiąże się to z przepowiednią, która dotyczy Conana. Dodajmy do takiej mieszanki poszukiwanie Black Cat, epizodycznie możemy również tutaj zobaczyć Spider Scarlet. Mało znane postacie, ciekawa historia. Czyż to nie mieszanka wybuchowa? Spider-Woman zeszyt drugi. Nowe podejście do cyklu o tej superbohaterce po pięciu latach. Wcześniej była próba w dwa tysiące piętnastym roku. Już na pierwszej stronie mamy opisaną jej postać. Była Avengersem, agentką Hydry, superszpiegiem i prywatnym detektywem, a niedawno została mamą. Saga o tym, że nawet superbohaterowie nie mają ukrytego skarbca ze złotem i czasem muszą znaleźć normalną pracę, o ile to możliwe przy ich klasyfikacjach. Giant Size X-Men Magneto, zeszyt pierwszy. Najlepsza okładka w tym tygodniu w wykonaniu Bena Olivera. Co najmniej do zobaczenia, jeśli kogoś nie zainteresuje fabuła. Polecamy! Empire, zeszyt pierwszy. Wracamy do kolekcji opisanej tydzień wcześniej. Na razie akcja posuwa się powoli do przodu, ale wrócimy do niej przy następnym zeszycie. Ciężko jest wspominać w czasie wakacji czyjąś śmierć, a w szczególności jeżeli jest to śmierć komiksowa, której może nie należy się tyle uwagi z racji, iż jest po prostu wymyślona. Jednak czasami bardziej odczuwamy właśnie taką śmierć od tej rzeczywistej, co jest jak najbardziej zrozumiałe, bowiem momentami lepiej zżywamy się z takimi postaciami, aniżeli z prawdziwymi ludźmi. Dzisiaj pomówimy o takim przypadku w komiksach Marvela, który nie za często się zdarza, mianowicie chodzi o Thanosa i jego przybraną córkę Gamorę. Tak jak w filmach umarła tylko raz i to w nieciekawych okolicznościach, tak na kartkach zeszytów zginęła dwa razy. Po raz pierwszy jej śmierć spowodowana była zdradą, kiedy to przyłączyła się do Adama Warlocka w celu zabicia własnego ojca, co najwidoczniej mu się nie spodobało i kiedy tylko nadarzyła się okazja, doszczętnie ją zranił. I w tym to momencie można by rzec, jakim cudem w takim razie umarła po raz drugi? Stało się tak, gdyż do życia przywrócił ją Adam Warlock, posiadający klejnot duszy, który jest odpowiednikiem kamienia dusz z M C U. Gamora nie na długo jednak skorzystała z drugiego życia, ponieważ Thanos, który zebrał wszystkie kamienie, pstryknął rękawicą, co jak wiemy doprowadziło do usunięcia połowy istnień we wszechświecie, w tym też niestety Gamory. Czy podobają Wam się takie komiksowe ciekawostki? Czy macie nadzieję na takie przywrócenie Gamory do życia w M C U? Tydzień temu zapytaliśmy Was, czy uważacie, że Marvel wiarygodnie tłumaczy kwestie naukowe w swoich filmach. Wyniki sondy wskazują na to, że dwie trzecie fanów Marvela uważa, że są one grubymi nićmi szyte. Najczęściej wskazywaliście na nieścisłości związane z ciasteczkami Pyma, które ponoć powodują zachowanie masy podstawowej w momencie zmniejszania się obiektu. Karol zauważył, że mimo tego Hank Pym był w stanie utrzymać w kieszeni miniaturowy czołg. Mikołaj i Daniel przypominają, że M C U to jednak kino science fiction, więc zgodność z dzisiejszą nauką nie jest im aż tak potrzebna. Nasz redaktor Adam stanął w obronie scenarzystów Marvela, zwracając uwagę, że takie tłumaczenia pokazują, iż nie zależy im tylko na naszych pieniądzach, ale chcą też pobudzić wyobraźnię widzów. Od ciekawej strony do tematu podszedł Łukasz, który uważa, że to, co widzimy w M C U, może istnieć naprawdę.
Postawił pytanie, że skoro w telewizji możemy zobaczyć różne fajne gadżety i tajne bazy, to co mogą przed nami ukrywać? Uważa też, że to, co dziś wydaje nam się fikcją, w przyszłości może być na porządku dziennym. Za przykład pisał sztuczną inteligencję z Terminatora. Za taki inny punkt widzenia Łukasz zasłużył na tytuł komentarza tygodnia. W tym tygodniu zostawimy Was z pytaniem o możliwy powrót Thanosa. Widzielibyście go jako wroga pobocznego na przykład w kolejnym filmie z Doktorem Strange'em, jako jego młodszą wersję w Eternals, czy może wolelibyście go zostawić w spokoju? Na Wasze komentarze czekamy pod ankietą na facebookowej grupie Fani Marvela oraz w mailach pisanych na podcast fanów Marvela małpa gmail kropka com.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszamy do komentowania i na naszą grupę na Facebooku. Czytała Magneti.
W oczekiwaniu na nową grę z Avengersami prezentujemy Wam, jakby wyglądała finałowa bitwa z Endgame w zaledwie szesnastu bitach.
Assemble!